<laughs> Witam serdecznie Was wszyscy moi drodzy ludzie, słuchacze, widzowie. No jestem, wyjechałem ze Stanów Zjednoczonych wczoraj i wreszcie dojechałem dzisiaj do, do, do Norwegii. No i Wam od razu nagrywam pierwsze wrażenia, bo <laughs> no, muszę opowiadać, co się dzieje w moim życiu, bo są, są fajne i takie wesołe rzeczy. No leciałem tymi Iceland, islandzkimi liniami lotniczymi, Iceland Air. No więc byli <laughs> od razu od początku spóźnieni. Zanim wyszedłem z domu, to już mi przyszło wiadomości, że, że, nie, <laughs> że lot jest opóźniony. No i najpierw był opóźniony godzinę, a potem się okazało, że był jeszcze opóźniony godzinę i potem no w końcu zamiast o tej, chyba miałem siódma trzydzieści wylot, no to wylot był za tuż przed północą. No i jak przyjechałem na lotnisko, <laughs> no to parę rzeczy się wydarzyło. No przede wszystkim to chyba powinniście wszyscy wiedzieć, że te przepisy się w Stanach Zjednoczonych zmieniają i troszeczkę e, z-, zmiękczyli to nazwijmy, czyli nie musiałem butów zdejmować. I chyba można wodę brać, bo widziałem, że ludzie mieli butelki z, z płynem, a wszystkie były sklepy zamknięte, wszystkie stoiska były zamknięte, wszystko było, nie było gdzie, gdzie kupić sobie butelki wody na lotnisku, no bo tam było blisko północy, także z synem, <laughs> no, jak na pustyni, dwa wielbłądy bez wody, żeśmy czekali na ten odlot, no, który się spóźnił, no i żeśmy wylecieli. No, słuchajcie, no nie, nie jest źle, nie? Miejsca było dosyć, dosyć dużo i, i lot był fajny, ale no takie jak mówię, jak mówię o, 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 o spostrzeżeniach, to wam powiem spostrzeżenia. Samolot nie wygląda wcale na stary, no ale jak brzmiał, czyli to, co słyszałem, jak się ten samolot zachowuje, to było troszeczkę niepokojące. No ale zaraz wam o tym powiem. Powiem też o tym, że w takim samolocie, pomimo że to jest ponad sześć godzin lotu z, lotu z, z, od nas tam z Raleigh do, do Reykjaviku i to jest no, <laughs> międzykontynentalny lot, no to nie spoczy-, nie spotkałem się z czymś takim, żeby nie było żadnego jedzenia podawanego. No a Island, ten Iceland Air nie, nie, nie daje nic do jedzenia, no i do picia też bardzo mało, <laughs> bardzo mało. Także nie dość, że spragniony z tego lotniska, to jeszcze w samolocie nie bardzo, nie bardzo było tam, <laughs> nie można było za bardzo coś dostać czy się doprosić. Także takie były, no taki jest ten Iceland Air. A potem e, chciałem wam powiedzieć też, jakie odgłosy były fajne w samolocie, no bo jak opowiadam przeżycia, to zanim wam powiem przeżycia, e, <laughs> no te takie uczuciowe, to wam powiem te, te, te z tego samolotu, bo jak e, i startował, i jak lądował, to, to są chyba flaps się nazywają, jak te ze skrzydeł wychodzą takie z, No nie wiem, jak to się <laughs> nazywa, lotki, nazwijmy to. Nie znam tej terminologii. No to one przy starcie i przy, i przy lądowaniu one się wysuwają tak do dołu, no i albo hamują tam, albo podnoszą samolot. No i w wypadku tego samolotu, ponieważ siedziałem tuż przy skrzydle i lubię wyglądać, no widziałem, jak, jak to działa z pierwszej ręki, ale <laughs> widzieć to jest jedna rzecz, ale widzieć i słyszeć to jest druga, druga sprawa. Proszę Państwa, słyszałem to tak, jakby mnie łaskotało po stopach. Tak, tak te lotki było <laughs> słychać, jak wychodzą, że te urządzenie, które to wysuwało i wsuwało, tak samo przy lądowaniu, jak i przy starcie, no to naprawdę Wam mówię, że no tak z takiego domu może jakiegoś straszącego, <laughs> stuletniego, jak się skrzypiące drzwi się zamykają, coś takiego. Staram się naśladować tak z sarkazmem, bo, no bo takie odgłosy spod tych, spod tych podłogi wychodziły, jak słowo daje. No bo następny lot był znowu tymi samymi liniami i samolot był prawie taki sam. Chyba jeden był siedem trzy siedem, drugi siedem dwa siedem, chyba, tak mniej więcej mówię, bo nie pamiętam, no ale był mniej więcej samej wielkości i mniej więcej w takim samym wieku, ale w tym drugim też siedziałem na skrzydle i nie było ani, <laughs> nic nie było słychać. <laughs> Także na pewno coś to skrzypienie było takie troszeczkę <laughs> podejrzliwe, jak może tak urządzenie działać w samolocie. No ale to o mechanicznych sprawach samolotu powiedziałem, o jedzeniu i piciu już powiedziałem. No w, w tym Reykjaviku mieliśmy przesiadkę, także szybciutko, no bo mieliśmy dosłownie tylko czas na chwileczkę się zatrzymać, dosłownie coś kupić do picia i, i szybciutko już było, trzeba było wsiąść do drugiego samolotu, w którym tak samo, no oczywiście jedzenia ani żadnych <laughs> precelków, ani nic innego nie było w ogóle podawane. Było tylko woda, herbata albo kawa. No i tak jak w obydwu samolotach, to jeszcze wszystko było podawane w takich, no w tak minimalnych takich kubeczkach, że już mniejszych chyba nie, nigdzie nie produkują. No to takie, takie trzeba się przygotować, jak będziecie lecieli tym, tym Iceland Air, <laughs> no, bo ja nigdy, nigdy tego nie, nie miałem doświadczenia. Pierwszy raz, no ale czasy się zmieniają i, i mówię, no i takie, takie były warunki, ale ogólnie z, byłem bardzo zadowolony z lotu, bo, no bo w sumie bez, bez żadnych przeszkód, turbulencje były bardzo małe, e, pogoda była dobra, siedzenia miałem wygodne i, i dużo miejsca, tam dopłaciłem parę groszy, żeby być tam przy, przy wyjściu tym e, awaryjnym, co tam jest troszeczkę szerzej. No i zadowolony jestem. Przelot był, był super. Na, na lotnisku przyjechał po mnie e, mojego syna brat, mnie odebrał, także miałem no, super fajną rozmowę, bo to dosyć daleko się jedzie z lotniska. I, no i takie od razu kilka rzeczy o, o Norwegii od niego się tak z pierwszej ręki dowiedziałem, no bo rodzony tutaj, wychowany chłopaczek, no to, no to takie fajne rozmowy są, ale nie będę wam mówił teraz o, o, o Norwegach, co mówią o Norwegii, tylko wam powiem, no co mój syn myśli o, o, o tym, o tym przejściu, no takim troszkę kulturowym, no, z tych Stanów Zjednoczonych do, do tego europejskiej tutaj kultury. No, Czuję się tutaj, jak mówi, jak w resorcie, jak na wakacjach. Czuję się jakby, jakby to było całkowicie inne życie. To jest, mówi tu chyba Hemingway mógłby pisać książki w takich, w takim, w takim otoczeniu, w takiej ciszy i w takim spokoju, w takim pięknym, zielonym kraju. Także, no mówię, to jest tylko po prostu pierwszy wieczór, jesteśmy tutaj i, i to jest jego pierwsze wrażenie. A takie drugie, takie bardziej fizyczne, może powiedział, no, no ci ludzie, no oczywiście teraz jest większość białych ludzi, widzi i też mówi, no nie są potatuowani tak bardzo mocno jak ci Amerykanie nasi. Także to takie następne jego było spostrzeżenie, takie mówię, te wszystkie z pierwszej ręki na razie wam opowiadam. A te dalsze to no, musimy troszkę się przespać i odpocząć, bo, bo nagrywam to po, po no, nie wiem, dwadzieścia cztery godziny chyba na nogach jestem, jak nie więcej. Także takie ciekawe, no ciekawe, fajne rzeczy. Teraz, tak jak mówię, jestem z bratem tutaj i no, żeśmy zjedli obiad z, z jego synem, tu z moim synem, także no, no, no super jest, pierwsze, pierwsze wrażenie jest, jest, jest prześwietne. Byliśmy też w mieście i tam chyba ze trzy minutki nagrałem, bo akurat był zlot e, takich starych krążowników, tych starych samochodów amerykańskich na rynku, to, to pojechałem zobaczyć jeszcze, jeszcze to właśnie z, z, z nimi razem. <laughs> Tak, pierwszy, pierwszy, pierwszy raport, to jest pierwszy tutaj reportaż, jaki wam daję z tej, z tej europejskiej wizyty. No i to jest właśnie taki o trochę o tym, o tej podróży, trochę o tym samolocie. No tam bym mógł wam jeszcze powiedzieć troszeczkę o tych, o tej obsłudze, o tych klientach, którzy latają, bo to, bo to jest zawsze ciekawe. No opowiem wam, bo nie. <laughs> No muszę wam opowiedzieć. Siedzimy na lotnisku, no jest prawie dwunasta w nocy i obok jest lot do, na LaGuardię do, do Nowego Jorku. No i ci ludzie tam siedzą w, przy tym gate, przy tym wejściu do Nowego Jorku. I raptem się odzywa przez, przez megafon <laughs> zapowiedź od tej, od tej kobiety. To były linie lotnicze Delty chyba, to z Delty były. I mówią tak, tak mówi, <laughs> no wyobraźcie sobie, tak mówi do klientów, którzy przychodzą, przychodzą, już mają bilety na, na samolot. Mówi, będziemy, <laughs> będziemy boarding, czyli będziemy wchodzili na samolot za, za dwie minutki. Jak, jak zaczniemy wchodzić, to macie czterdzieści minut, żeby wejść, schować walizki i usiąść na miejscach. Słuchajcie, co was, no, to mówi przez, przez megafon, słuchajcie, co do was mówię. Mówię wam, że musicie wejść, schować walizki i usiąść w ciągu czterdziestu minut. Takim tonem cały czas. Nie czterdzieści pięć minut, nie czterdzieści dwie minuty, nie czterdzieści jeden minut, macie czterdzieści minut. Macie dwie ręce, no to proszę bardzo, zakasać rękawy i w kolejkę, według, według tego, jak ja wam tutaj mówię. Zon pierwszy, zon dwa, zon trzy i będziecie wchodzili i mówię czterdzieści minut, jeszcze raz powtarzam. <laughs> Takim tonem do ludzi na lotnisku zasuwała. No mówię wam, normalnie Jakbyśmy byli gdzieś w wojsku chyba, takie było fajne to, to, to ćwiczenie dla tych ludzi, którzy się posłusznie oczywiście ustawili w kolejce i posłusznie, szybciutko, no jeszcze jak, jak już wchodzili, to jeszcze te boarding pass, ona im kazała to otwierać w odpowiednim miejscu, ustawiać, w, no tak mówię, po, po, ich instruowała wszystkich na baczność. <laughs> Wszyscy do pionu postawieni. No i przeszło i weszli i zdążyli wejść na czas, także no coraz fajniej się lata samolotami, coraz ciekawsze i takie coraz śmieszniejsze sytuacje się zdarzają na tych lotniskach. No, tyle wam dzisiaj <laughs> powiem na, na, na ten dzisiejszy dzień, no bo jest, jest super wesoły właśnie przez te wszystkie zdarzenia i te, i te, no i szczęśliwą podróż, no bo tak jak widzicie, jestem zdrowy i cały, najedzony <laughs> i napity teraz już, już bo, bo, bo u brata to jest i herbatka i tam co bym sobie nie życzył i obiad miał przygotowany, przy, przyjął nas no, wspaniale po prostu, także, także wszystko już od razu ma słodszy, słodszy, słodszy smak, całe życie ma słodszy smak, jak, jak się siedzi z rodziną, no i można sobie tak fajnie już w ciszy i w spokoju no, pogadać. No tak jak widzicie tutaj u niego z tarasu, no, no przepięknie widok na tą Norwegię jest wspaniały, także no, może wam pokażę, jak to wygląda. Zaraz będzie zachód słońca tam. No tak jak mówię, syn powiedział absolutnie, no tutaj są takie warunki, mówi, ja nie wiem, co ja tyle lat przeżyłem w Nowym Jorku, pracowałem w Manhattanie, mówi, tu, mówi tak w sekundę mi się zamienił na, na, na tę norweską zieleń, ciszę, spokój, na te ptaszki też tutaj, co, co śpiewają, jak posłuchacie. No i jak to wygląda tutaj, także to, to było jego pierwsze wrażenie. No co do Polski, to zobaczymy na razie. No tutaj spędzimy troszkę czasu jeszcze i zobaczymy, co będzie, co będzie dalej, będziemy widzieli, no bo popatrzymy jeszcze na, w kilka miejsc, to wam wszystko będę opowiadał tak szczerze, z serca, tak jak zawsze. No, <laughs> teraz, moi kochani, życzę wam wszystkiego dobrego, życzę wam, żebyście mieli właśnie takie przeżycia i żebyście, no mówię, nie stawali, nie siadali na, na, na laurach i nie, i nie zostawali w jednym miejscu, tylko jeżeli was stać, czy jak macie siłę, czy zdrowie, no to troszeczkę ruszyć się może z domku, jakbyście mogli. A jeżeli nie możecie daleko podróżować, to nawet dookoła siebie. Ile można. Używajcie życia. No. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu. Trzymajcie się.